Ależ tu pięknie, mogłabym tu mieszkać.
A?
Chodziłabym sobie tymi uliczkami, siedziała w kawiarniach, piła kawę, czytała książki. Taka tu jest artystyczna atmosfera. Perła Lubelszczyzny, no perła prawdziwa. A to z którego to wieku ciekawe?
Na moje oko z siedemnastego.
Kocie, dla nich to ty jesteś z siedemnastego wieku.
Tak?
No.
No to myślisz, że już twój mąż nie może się podobać młodszym kobietom?
A, chodź, zabytku.
To za stary może jestem. Ty, synek, też tak twierdzisz?
Tato, one są już stare, a ty... Ale zresztą, co to za rozmowa jakaś? Nie wiem, scena zazdrości czy co?
Matka zaczęła.
Jakiej zazdrości? Ja wcale nie jestem przecież o ciebie zazdrosna.
Nie?
Nie, ale za to ojciec, <laughs> mówię ci, jak ojciec sobie coś ubzdura.
Zawsze ojciec. Ale mnie tam uczucie zazdrości jest zupełnie obce, co ty mówisz?
Aha, a pamiętasz mojego byłego chłopaka Krzyśka? Jaki byłeś o niego zazdrosny? Zanim poznałam ojca Stasio, mieszkałam z takim Krzysiem. No i jak poznałam tatę, to się od tego Krzysia wyprowadziłam, ale Krzyś podarował mi przepiękne bombki. No i teraz ojciec co roku przed gwiazdką zbija po jednej bombce.
Zostały jeszcze jakieś?
No pewnie, ale przecież mu nie powiem, które to.
Synek, ty nie słuchaj matki tam. On ci powiedział, jak ona jest zazdrosna, to...
Ja jestem zazdrosna.
A nie?
A ciekawe, o którą?
Ha. O Agnieszkę z akademika to zapomniałaś, tak?
O tą. Co?
A nie? Matka kiedyś wzięła mój telefon, zadzwoniła do Agnieszki i powiedziała, że zginąłem w wypadku samochodowym. Podała się jeszcze jako ciotka, która tam obdzwania wszystkich z rodziny i znajomych. Wiesz.
Nic takiego nie zrobiłam.
Nie. Ten wieniec przyszedł z napisem. Nigdy się nie zapomnę, Agnieszka. Po co? Chodź, bo
Baw się razem.